Ja się muszę przyznać, że jestem wielbicielem tej dbałości o historię miasta i regionu, jeśli chodzi o pana Jacka, i ubłagałem go, on niechętnie powiedział, że to nieładnie, jak się tak prezydent lansuje i że nie wypada, ale korzystając z tego, że wczoraj był Mikołaj, no to trochę się spóźniłem, ale jestem i dzisiaj wszyscy państwo, którzy przyszli na tą premierę, otrzymałem książkę właśnie tą.
Dyrektor Biblioteki Narodowej twierdzi, że czytelnictwo w Polsce średnio się ma, a u nas ma się bardzo dobrze, panie prezydencie. Tłumy ludzi, ile tych kodów nie mielibyśmy, wszystkie zostałyby wydane. Zarejestrowaliśmy na koniec listopada trzydzieści dwa tysiące czytelników, w związku z czym co czwarty mieszkaniec tego miasta jest czytelnikiem biblioteki, użytkownikiem biblioteki.
To miasto, moi Państwo, to jest ziemia obiecana dla wszystkich historyków. Gdziekolwiek się tutaj nie kopnie, gdzieś trochę głębiej, zawsze można znaleźć coś ciekawego. Można zostać właśnie tymże wspomnianym Kolumbem, czy też Magellanem i znaleźć coś, co zmienia całkowicie obraz naszej historii. Tam nie ma napisu ratusz, tam jest napis Szparkasa, tam jest kasa miejska, kasa oszczędności. I to, na to chciałbym Państwu wszystkim zwrócić uwagę, bo może Wam to uciec gdzieś, jak będziecie czytać tą książkę, że kołem zamachowym właśnie bielskiego, bialskiego na początku samorządu to właśnie była ta miejska kasa oszczędności. Moi Państwo, to był bank miejski i teraz tak, jeżeli wtedy burmistrzowi, bo nie było prezydenta, ale byli radni, brakowało pieniędzy, nie wiem, na kolonię, na budowę jakiejś kładki, czy też na doposażenie dzieci, to po prostu wyciągali pieniądze z miejskiej kasy oszczędności i je tam lokowali. Pomimo tego, że miejska kasa oszczędności miała niższy procent niż banki, ludzie tam składali pieniądze. Po pierwsze dlatego, że gmina gwarantowała te wkładki, ale moi Państwo, był punkt drugi i trzeci ważny. Drugi to jest to, o czym mówiłem, czyli pieniądze zostają w gminie i tu zostają wydane. No i trzeci. Nigdy nie brano pieniędzy od wdów i sierot.